W Kozienicach odbył się pierwszy turniej w armwrestlingu o Puchar Króla Puszczy Kozienickiej. W sobotę 1 czerwca w świetlicy Ośrodka Rekreacji i Turystyki Kaceris nad jeziorem zebrały się najsilniejsze ręce nie tylko Puszczy Kozienickiej. Uczestnicy turnieju, a było ich ponad 70, przyjechali do Kozienic z najróżniejszych stron Polski. Rywalizacja trwała kilka godzin i toczyła się w aż 9 kategoriach. Startowali zarówno amatorzy, jak i profesjonaliści. Głównie mężczyźni, ale także 3 kobiety. Siłowano się zarówno na prawą, jak i na lewą rękę w 3 kategoriach wagowych. Była także kategoria dla mieszkańców powiatu kozienickiego. Tu o tytuł Króla Puszczy zmagało się 6 zawodników. Pogromcy nie znalazł Arkadiusz Brzostowski. Drugie miejsce zajął Sebastian Lenarcik, a trzeci był Jarosław Śmietanka. Nad prawidłowym przebiegiem rywalizacji czuwali sędziowie rangi międzynarodowej Judyta Wiercińska i Dariusz Groch. Gościem specjalnym wydarzenia był multimedalista Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy oraz kilkudziesięciokrotny mistrz Polski Konstanty Królik. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Cosgames, a nad wszystkim czuwał Adrian Grześków.